Pierwsza informacja, jak będą Państwo oglądali ten program, to już będzie w sprzedaży realnie, <laughs> faktycznie książka Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia na rozdrożu historii. Na okładce jest takie wielopoziomowe skrzyżowanie, na środku siedzi koronawirus, także wiele już wiadomo. Znaczy książka sprzedaje się od jakiś, jakiegoś tam dłuższego już czasu, znaczy trzy księgarnie ją sprzedają, ale w tak zwanej przedsprzedaży, co, co wielu myli. I w tej książce no, piszę sporo także o tym, co się zdarzyło w marcu i kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku i o ludziach, którzy w tym okresie są decydentami i między innymi o ministrze zdrowia, ministrze Szumowskim. Jest to dziwna postać i dziwnie się zachowuje. Jeżeli ktoś węszy spiski, a ja węszę spiski, no to wygląda na jedną z osób najbardziej w taki spisek zaangażowanych. Zauważmy, skąd on się wziął. Znaczy, był sobie lekarz, profesor, chirurg, leczył, uczył medycyny. No i nagle, jakby tak bez jakiegoś wyraźnego powodu, zainteresował się nim Gowin. Tak? Gowin to postać podejrzana, dużo o nim pisałem w Masonerii Polskiej dwa tysiące siedemnaście w Centrum Wydarzeń. Da, wiemy wszyscy, że człowiek Platformy Obywatelskiej, kandydował nawet na szefa tej Platformy Obywatelskiej, wcześniej powiązany z katolewicą Tygodnika Powszechnego Więzi, z arcybiskupem Życińskim. No, można powiedzieć, że taka piąta kolumna w kościele. I Gowin zrobił z Szumowskiego ważnego urzędnika w Ministerstwie Edukacji, w Ministerstwie Szkolnictwa Wyższego. Dał mu jakieś tam zadania takie no zupełnie niezwiązane z jego specjalnościami i później nagle Szumowski stał się ministrem zdrowia. No i główną osobą decydującą, tak by przynajmniej wynikało z jego wypowiedzi i z innych wypowiedzi w sprawie koronawirusa. No i teraz te jego wypowiedzi, czy postępowanie, znaczy postępowanie jest niejasne, a wypowiedzi są przedziwne, nienaukowe, nielekarskie. No, znaczy, dlaczego postępowanie jest niejasne? Bo jeżeli ministrem zdrowia jest chirurg, to on nie ma zielonego pojęcia o chorobach zakaźnych, o epidemiach i tak dalej.
Jeżeli to jest naprawdę poważna sprawa, no to tworzy się radę złożoną z najwybitniejszych epidem- epidemiologów polskich, radę, która rozpatruje wszystkie problemy, rozwiązania, procedury, prawda? Radę no, maksymalnie wieloosobową. Ta rada obraduje jawnie, to znaczy są jakieś protokoły z jej, jej posiedzeń, głosuje, no, czyli powiedzmy pojawia się jakieś twierdzenie, jakaś teza, no to jest nad nią głosowanie i każdy może zobaczyć, że powiedzmy dziesięciu epidemiologów jest za, a dziewięciu jest przeciw. Widać, że kwestia jest dyskusyjna, albo wszyscy głosują za, wtedy widać, że kwestia jest nie, niedyskusyjna. Rada jest oczywiście radą, to znaczy radzi ministrowi i rządowi, no bo trzeba pamiętać, że to nie jest tylko kwestia samej epidemii, tylko to jest kwestia wielu innych porządków, gospodarki przede wszystkim, kościoła przede wszystkim. I nie można tu władzy oddawać nawet najwybitniejszym lekarzom, bo oni widzą w swoim porządku, nie widzą porządku powiedzmy gospodarczego czy porządku wolności obywateli, naruszenia wolności obywateli. Jak daleko można się posunąć w tym naruszeniu? Ja rozumiem, że lekarz to by każdego podejrzanego o zarażenie zamknął w celi, ale ten lekarz musi się dowiedzieć, że ludzie mają prawa, że jest konstytucja, że są pewne wolności, których nigdy i nigdzie w żadnych wypadkach nie wolno naruszać. Można apelować, ale, ale nie naruszać. No i teraz mm, takiej rady nie ma, prawda? Nie wiemy, kto podejmuje decyzję, dlaczego, dlaczego są pewne obostrzenia, jakie jest ich uzasadnienie. No, bardzo to przypomina rady, które dawał Platon w swoim państwie. Platon w państwie opisał, jak zbudować państwo supertotalitarne, żeby ludzie nie zauważyli, że to jest państwo supertotalitarne. No bo on mówił, już wiemy z doświadczenia, już wtedy mieli takie doświadczenie, że jak budujemy jawny totalitaryzm, to on długo nie trwa, ludzie się buntują. No to trzeba zbudować tajny totalitaryzm. No i trzeba to zrobić w ten sposób, że wprowadza się prawa ograniczające wolności, do każdego prawa dając określony wstęp, czyli uzasadnienie, że to jest w twoim interesie, w waszym interesie, w interesie całego społeczeństwa. Te wstępy z założenia mają być fałszywe, bo prawda zawsze wiąże ręce i ogranicza. I tak jeden wstęp po drugim, jeden przepis po drugim, jeden wstęp po drugim i nagle się okazuje, że obywatel nie może zrobić kroku i trochę to te rady Ta, tą, sytu, tą sytuację opisa, opisywaną przez Platona przypomina sytuacja dzisiejsza. Pamiętajmy o tym, że Platon jest wielkim guru masonów, masoni się na niego często powołują, jakby realizują jego wskazania, tego nie ukrywają. No i teraz jakby drugi aspekt tej samej sprawy, to znaczy, jeżeli ministrem nie jest polityk, nie jest ktoś, kto ma tylko maturę, jest jeszcze na dodatek, czyli jest w istocie lekarz i naukowiec, to powinien się wypowiadać jak lekarz i jak naukowiec. Prawda? A co może powiedzieć lekarz? Tu są dwie perspektywy. Pierwsza perspektywa, każdy lekarz zdaje sobie sprawę z tego, że los jego pacjenta nie zależy tylko od stosowanych procedur medycznych, ale także, także od jego stanu psychicznego. W związku z tym, nie posługując się kłamstwem, stara się tak postępować z pacjentem, żeby ten pacjent miał jakąś nadzieję, żeby otwierać przed nim te perspektywy, realne perspektywy, że no, zmierza się ku wyzdrowieniu. Ale zarazem lekarz czy naukowiec no, stosuje metodologię lekarską i naukową, czyli mówi to, co wie, mówi to, czego nie wie i najwyżej może stawiać hipotezy i wtedy mówi, to są hipotezy, ich prawdopodobieństwo jest takie, można postawić inną hipotezę. Prawdopodobieństwo tej innej hipotezy jest trochę mniejsze albo na przykład trochę większe. Prawda? Czyli na pytanie, co będzie w maju w Polsce, co będzie w maju w Stanach Zjednoczonych, co będzie w maju we Włoszech, w kwietniu nie wie nikt. Nie wie nikt i żaden naukowiec, żaden lekarz nie może powiedzieć, co będzie w maju. Prawda? I nikt nie może powiedzieć, że epidemia będzie trwała półtora roku albo do końca świata, dopóki wszyscy się nie zaszczepią. I nikt nie może powiedzieć, że za pięć dni wirusa nie będzie. Prawda? Można oczywiście prezentować pewne hipotezy, ale wtedy no, trzeba określać ich prawdopodobieństwo. Był taki czas, opisałem to w książce Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia, kiedy Szumowski w poniedziałek powiedział, że w niedzielę będzie powyżej tysiąca yy, zgonów z powodu koronawirusa. No i powiedział to z wielką pewnością siebie, a w niedzielę było sześćset zgonów.
W sobotę przed tą niedzielą powiedział, że zarażonych w najbliższych dniach będzie kilka lub kilkanaście tysięcy. No, od tego czasu minęło dwadzieścia dni i jeszcze nie ma kilkunastu tysięcy. Prawda? I y, chyba jakaś krytyka do niego dotarła, bo powiedział, że opiera się na tym, co dzieje się we Włoszech, w Hiszpanii i tak dalej. Ale to nie jest podejście ani naukowe, ani y, lekarskie, dlatego że wiemy, że mogą występować bardzo różne czynniki lokalne, które jakby zmieniają obraz. Nie można przenosić tej sytuacji jednej na drugą, jakby to było oczywiste, że będzie to tak samo. No, i teraz Szumowski mówi, pierwsze co zaczął mówić, że w wakacje to na pewno nie będzie kolonii ani obozu dla młodzieży. W ten sposób jakby wbił nóż w plecy dziesiątków, a może setek tysięcy ludzi, którzy żyją, zarabiają pieniądze na organizacji tego typu imprez. Ostatnio zaczął mówić o tym, że maseczki zdejmiemy za dwa lata, no bo zaczął mówić o tym, że zdejmiemy je, jak będzie szczepionka. Tym samym zasugerował dwie rzeczy, że szczepionka ma być powszechna i przymusowa. Prawda? Pamiętajmy, że podczas wirusu świńskiej grypy wszystkie państwa oprócz Polski kupiły szczepionkę dla wszystkich obywateli. dziesięć procent Niemców się zaszczepiło, cztery procent Francuzów i Włochów. Dużo Szwedów, no nie, nie, nie znam liczb, ale wiem, że największe, największe problemy były w Szwecji, gdzie masa osób zapadło na różne ciężkie choroby, szczególnie dzieci, nieuleczalne choroby z powodu tej szczepionki przygotowywanej na prędce, niezbadanej do końca i do dzisiaj ciągną się, się procesy. Nie ma jeszcze żadnej szczepionki, przygotowuje ją Bill Gates, postać podejrzana, to o tym możemy powiedzieć w innym programie. A Szumowski już nam sugeruje, że dopóki nie weźmiemy tej szczepionki, to, to w ogóle nic się nie zmieni, prawda? To yy, można mu powiedzieć, panie Szumowski, jak będzie tak, jak pan prorokuje, tylko że no lekarz czy naukowiec nie powinien prorokować, <laughs> prawda? Jak będzie tak, jak pan, jak, protokuje, jak pan prorokuje, to będzie tak, jak Boniek powiedział, że będzie więcej, Zbigniew Boniek, że będzie więcej ofiar kryzysu gospodarczego, o wiele więcej ofiar kryzysu gospodarczego niż koronawirusa, a koronawirusa, a ofiar koronawirusa nie da się, nie, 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 nie będzie można im pomagać, bo nie będzie gdzie im pomagać i za co im pomagać. Prawda? Także yy, Wszystko wskazuje na to, że mamy, znaczy to oczywiście inne znaki na to wskazują, ale samo postępowanie Szumowskiego też na to wskazuje, że mamy do czynienia z jakimś spiskiem przeciwko nam, z jakimś działaniem y, zabierającym nam y, wolność teoretycznie na pewien okres czasu, a jak pokazuje praktyka historyczna, to może chodzi o zabranie nam podstawowych wolności na dłużej albo na zawsze, jeżeli nie będziemy się bronili. A na razie nic na to nie wskazuje, żeby Polacy się bronili. Ja tylko mam nadzieję, że Mickiewicz miał rację, ma rację i będzie miał rację, kiedy mówi: nasz naród jest jak lawa z wierzchu brudna i plugawa, a w środku ogień płonie. I Mickiewicz mówił, że wszyscy nasi wrogowie, wszyscy, którzy chcieli nam zabrać tożsamość, religię, narodowość, na tym się przejeżdżali, że tą lawę brudną i plugawą z wierzchu brali za nasz stan i, i już się cieszyli i wyciągali rękę po, po wszystko i tą rękę my im ucinaliśmy. Także mam nadzieję, że, że teraz będzie tak samo. Dziękuję bardzo.